Cześć kochani. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o Merkurym, który wchodzi 15 marca do znaku Ryb. Jaki to będzie Merkury w znaku Ryb? No cóż, wyobraź sobie, że wybrałaś się na wycieczkę do lasu i nagle wszystko wokół Ciebie utonęło we mgle. Jaka jest Twoja reakcja? Stoisz oniemiała z podziwu nad tym mistycznym krajobrazem, który Cię otacza, czy zaczynasz przepełniać się lękiem? W jaki sposób znajdziesz drogę powrotną? Czym będziesz się kierowała? Kiedyś, będąc w lesie, słyszałam nieustające szczekanie zestresowanego psa. Echo tak odbijało się wokół mnie, że nie mogłam go znaleźć. Dopiero kiedy spokojnie stanęłam i zamknęłam oczy, zorientowałam się, z której strony dochodzi głos. Okazało się, że to biedny husky, kompletnie zdezorientowany szukaniem swojego opiekuna, który wcześniej zwiał mu oczywiście z jakimś zapachem, siedział w krzakach i wołał rozpaczliwie pomocy. Na szczęście miał tabliczkę z numerem, więc wszystko dobrze się skończyło. I właśnie takiego postępowania chce nas nauczyć Merkury w znaku Ryb, skierowania się do swojego wnętrza, gdzie łącząc się z polem własnego serca dostajesz zawsze potrzebne informacje. Więc musimy się przygotować, że podczas pobytu Merkurego w domu Neptuna będziemy poruszać się jak we mgle. Więc nie ma co tracić czasu na znalezienie drogi w stereotypowy sposób tym razem, bo rozum może nam się tu na niewiele przydać. Będziemy mieć trudność z logicznym myśleniem i rozsądną, obiektywną oceną standardowej sytuacji. Może wkraść się rozdrażnienie, a na pewno roztargnienie. Brak precyzji w działaniu. Takie niezdecydowanie i nadmierne uleganie wpływom otoczenia. W tym czasie radziłabym dwa razy czytać każdą rzecz i uważać na rozkojarzenie w czasie jazdy również. Może pojawić się nadmierne fantazjowanie, budowanie jakichś iluzji, jakichś zamków z piasku. Mogą pojawić się też jakieś irracjonalne lęki, lęki z przeszłości to też mogą być. A wzajemne dogadanie się czasami może być trudne. Pomyślmy zatem, w czym taki Merkury może nam pomóc. No, myślę, że w wielu rzeczach. Przede wszystkim to wspaniała lekcja dla nas wszystkich niekonwencjonalnego myślenia. To czas, który będzie wymagał od nas inwencji, wysilenia się, aby znaleźć niestandardowe rozwiązanie i nie wydawać niepotrzebnie swojej energii na walkę i opór przed zmianą. To czas myślenia intuicyjnego, kreatywnego. Telepatia, zdolność wizualizacji, to jej czas. To wspaniały czas rozwoju talentów pisarskich, malarstwa, tworzenia muzyki. To wspaniały czas rozwoju naszej świadomości. Merkury w rybach ma nas nauczyć odbierania informacji z kolektywnego pola morficznego i wykorzystywać i zawierzać własnej intuicji.
Połączyć racjonalny umysł z tym, co podświadome, odbudować nasze naturalne połączenie z centrum galaktyki, nauczyć się od nowa czerpać z tego oceanu wiedzy informacji. Odbudować utracone połączenie ze wszystkim, co nas otacza, ze zwierzętami, roślinami, z ziemią, na której żyjemy. Merkury, będąc w rybach, znajduje się w opozycji do swojego domu, którego jest władcą, czyli znaku bliźniąt. A znak bliźniąt to komunikacja różnego rodzaju i przetwarzanie informacji, które do nas docierają z różnych stron. Co w takim razie nasz boski posłaniec chce nam powiedzieć? Chce, myślę, otworzyć nam oczy, że to, co etymologicznie znaczy słowo informacja, zostało odwrócone o 180 stopni, stając się opozycją wręcz do prawdziwego znaczenia tego słowa. Media głównego nurtu przekazują nam jakąś chorą iluzję, a prawdę natomiast sprzedaje nam kraina fantazji, jaką jest Hollywood, umieszczając przekazy dotyczące planowanych działań elitowych waderów w bajkach albo filmach skategoryzowanych jako fantasy. Ta niebezpieczna zabawa informacją ma na celu tylko jedno – dezinformację. Merkury chce nam teraz zwrócić na to szczególną uwagę. Gdzie szukasz prawdy? Czy potrafisz dostrzec prawdę? Czy wykonujesz ten wysiłek, aby dociekać prawdy? Pamiętaj, że wewnętrzna potrzeba odnalezienia własnej prawdy to prawdziwy początek prawdziwego rozwoju duchowego. Wzięcie odpowiedzialności za swoje życie. Dlatego Ewa może została okrzyknięta tą, która ponoć pozbawiła nas raju, bo szukała prawdy, bo nie chciała ślepo słuchać jakiejś innej istoty, która bez żadnego wytłumaczenia narzucała jej bezsensowny schemat postępowania w zasadzie tylko dlatego, bo tak ma być. W taki sposób to nawet, myślę, trzylatkowi nie wypada czegokolwiek argumentować albo tłumaczyć. Dlatego teraz, kiedy nastał czas obalania fałszywych autorytetów, musimy zdobyć się na ten wysiłek i zamiast biegać tempo za dzwonkiem jak stado biednych owieczek, mamy stanąć spokojnie, uspokoić nakręcony milionem bodźców umysł i zamknąć oczy, skierować się do wnętrza, a wtedy odkryjemy nieskończoną bibliotekę wszelkich potrzebnych nam informacji i odnajdziemy w sobie to, co zawsze tam było. Umiejętność weryfikowania, co jest prawdą, a co jest po prostu zwykłą manipulacją. Merkury, które podczas pobytu w znaku ryb będzie też ustawiał się w kwadraturze do znaku bliźniąt, gdzie stacjonuje teraz Mars na przykład, o czym zrobiłam osobne nagranie, bo będzie to trwało przez 2 miesiące i będzie determinowało nasz sposób działania. Jest on ściśle też połączony właśnie z Merkurym. Mamy teraz szczególnie przyłożyć się do gromadzenia i weryfikowania informacji. Tam mamy kierować naszą energię.
Prawda jest taka, że w większości nasze problemy biorą się często ze zwykłej ignorancji i lenistwa. Ludzie przyzwyczajeni do schematu bycia ofiarą sytuacji, rządu, systemu potrafią tylko biadolić, że tak to powiem, czekając na jakiegoś zbawiciela, nie wiadomo skąd, a sami nie chcą nawet wykorzystać tych swoich pięknych smartfonów, które wszystko mają, żeby wbić jakieś hasło i znaleźć informacje, zanim pozwolą komuś ingerować w swoje życie, swoje ciało, pozwalając na nieodwracalne konsekwencje. Czas przestać być ignorantem i weryfikować fakty, informacje, być świadomym uczestnikiem tej gry zwanej życiem. Więc wykorzystajmy ten czas, kiedy Merkury zmotywuje nas wszystkich, czy chcemy, czy nie chcemy, do porzucenia schematów postępowania i zacznijmy wdrażać do naszego życia system komunikacji, który jest jedynym możliwym w świecie 4D albo 5D, do którego teoretycznie wszyscy niby dążymy. Więc jeżeli chcesz naprawdę iść tą drogą, żyć na nowej ziemi, w nowej erze, musisz nauczyć się czerpać informacje nie z umysłu, tylko z serca. A to wymaga na początku wysiłku i pracy, ale to jedyna droga do wzniesienia się. Nic i dla nikogo nie wydarzy się samo, więc zamiast iść nieaktualnymi już starymi ścieżkami, poszukajmy drogi do prawy tam, gdzie wskazuje nam teraz Merkury w rybach. Krótko mówiąc, zamiast być swoimi myślami, emocjami, unieśmy się ponad to i bądźmy świadomością, która je obserwuje. A teraz krótka wskazówka dla każdego znaku zodiaku, w jaki aspekt życia warto w szczególności zanurzyć się w tym czasie. I tak może zacznijmy od ryb. Ryby powinny w tym czasie skupić się na odnalezieniu drogi do samej siebie, zaufać sobie, żeby zrozumieć, że macie wszystko, czego potrzebujecie i macie w środku rozwiązanie każdej sytuacji. Wodniki powinny skupić się natomiast na informacjach związanych z polem wartości, zarówno poczucia własnej wartości, jak i wartości tego, co posiadacie, albo prawdziwej wartości tego, o czym marzycie. Koziorożce zdecydowanie mają skupić się na nauce kontaktowania ze swoją intuicją i weryfikowaniu prawdy na poziomie serca, bo wy możecie mieć najwięcej z tym problemu. Strzelce natomiast macie skupić się na informacjach płynących od waszego rodu. Macie nauczyć się czerpać wiedzę od waszych przodków, tej siły, ale też macie nauczyć się komunikacji z waszą ziemią, z ziemią rodową, ziemią, na której żyjecie, bo ona was wspiera. Skorpiony, macie teraz jeszcze więcej intuicji niż zazwyczaj, czyli naprawdę dużo. To cudowny czas, aby zagłębić się bez reszty w pole elektromagnetyczne swojego serca i odnaleźć tam radość, pasję.
Tworzenie tego, co płynie z waszego serca. Wagi natomiast mają nauczyć się wykorzystać informacje płynące z centrum galaktyki w swoim codziennym życiu, jako taki naturalny sposób znajdowania rozwiązań w życiu codziennym, nawet w drobiazgach. Panny natomiast ważne, aby przestały być tym razem krytyczne dla siebie. Jeżeli rozpoczynacie na przykład pracę z medytacją czy wizualizacją, odpuśćcie sobie. Po prostu róbcie to bez żadnej instrukcji obsługi. Idźcie na żywioł. Ale ważne też, abyście poszukały w sobie prawdy dotyczącej relacji, jakie tworzycie z innymi ludźmi. Czy one są oparte na szacunku i balansie? Lwy, jeżeli w tym czasie zdecydujecie się poświęcić czas na kontakt z samym sobą, możecie uzyskać niesamowite rezultaty. Ważne jest to bardzo, bo możecie uzyskać odpowiedzi na bardzo ważne dla Was pytania i wyjątkowo łatwo możecie teraz nawiązać kontakt z intuicją. Jeżeli teraz na tym popracujecie, ta umiejętność zostanie Wam na całe życie. Raki. Będziecie miały w tym czasie niesamowitą możliwość takiego balansowania w granicy świadomości i podświadomości. Wykorzystajcie ten czas na takie połączenie się ze swoim wyższym ja, bo teraz będzie to połączenie płynące tak, w taki naturalny sposób, bez wysiłku. Poćwiczcie przed lustrem, to bardzo fajnie się sprawdza. Wy, bliźnięta, będziecie teraz czerpać informacje ze wszystkiego i wszędzie. Wszędzie będzie wokół Was coś, co Was zainteresuje. Ale możecie spotkać teraz też kogoś, kto okaże się prawdziwym autorytetem w Waszym życiu. To też wspaniały czas, aby kontemplować swoją drogę powołania i jak ją następnie zmaterializować. Byki będą miały większą łatwość zmiany perspektywy i więcej natchnienia do sięgnięcia głębiej i dalej, w nowy sposób, bez ograniczeń. Wykorzystajcie tę wewnętrzną chęć do rozwoju i sięgnięcia do głębszych pokładów świadomości niż zwykle. Barany, będziecie miały w tym czasie ogromną intuicję. Warto poświęcić ten czas na medytację, na nawiązanie kontaktu ze swoim wyższym ja, ze swoimi opiekunami, ze swoim rodem. To dla Was bardzo ważny i cenny czas. Możecie poczuć tę jedność ze wszystkim i nawiązanie kontaktu z całą galaktyczną wiedzą. A kochani, dla nas wszystkich to najważniejsze. Pamiętajmy, że nic nie wydarzy się samo. Albo rzadko tak się zdarza. Musimy świadomie i jasno wyrazić wolną wolę i wykonać działanie w kierunku własnego rozwoju, dając sygnał wszechświatowi w ten sposób, że naszą wolną wolą jest rozwijać się i stać się świadomym członkiem galaktycznej rodziny. Wybieramy drogę wolnej i suwerennej istoty, która chce odzyskać swoją wiedzę i naturalne połączenie z niewyczerpaną energią źródła. I to jest w tym wszystkim najważniejsze. Kochani, cudownego czasu i do usłyszenia. Pa!